Siemanko, z tej strony karlo.pl, dzisiaj ze mną.
No i Pablo, siema.
Siema! Oczywiście karlo.pl był taki nieogarnięty, że nagrywa od drugiej rundy. Od trzeciej. Że zapomniał. Zresztą to nie moja wina, bo ktoś cały czas dzwonił na mój telefon. Wy se bądźcie na mnie źli. Nie bijcie mnie w komentarzach. <laughs> Mam nową. Tak, i polecam ten kanał tomipablo.
Tak, zobaczymy. Robiłem na kanał, ale
Oj, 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 nic nie widzę.
Najprzykro takiego
O, P90. O, z jakąś naklejką nawet. Kurde, nie mam flesza.
Tak, przepraszam, że nie ma turnieju, bo oczywiście ten zarobisty CS musi mnie zawsze pamiętać.
Dokładnie tak. O! Co? No nie! <laughs> Naprawdę, 95.
Nie,
<laughs>
moim, ale zabicie jego nick nazywa kurwa Awangard.
Nic nie mam do powiedzenia. Nic. Bo to w końcu jego nick. A wiesz, ja widziałem na turnieju, wiesz jaki nick? Red Dick. To było takie, what the fuck? To był taki mindfuck, nie? A ktoś się tak nazywa, to coś z głową trzeba mieć.
Zrobić sobie własne nazwisko?
Żeby się nazwać na przykład Red Dick. A wiesz, co to znaczy? O kurde. Patrzysz na mnie?
Nie. Tylko spalone jest, spalone. Na CT czysto. Tak. Tak, czysto. Dobra. Nie, bomba idzie gdzieś.
No to łamką się da grać.
Ja wolę. Będzie bomba prosto na CT. To jest na wodę.
Teraz nie słychać mojej agresywnej myszki, bo kupiłem sobie podkładkę.
Serio?
Za stówę, nie pamiętam kiedy, ale wiem, że sobie kupiłem.
Super.
No?
Może się pojawi filmik z Tradinga. Nie raz to ale nie. U mnie na kanale na pewno będzie film z Koda.
Tak, na pewno ze mną będzie. A, właśnie. Jeśli chcecie więcej odcinków z Tomipablo, to piszcie w komentarzach i zalajkujcie ten film. Nie no, P9. Co on miał, że on miał tak dobrze? A, miał to. Myślałem, że miał P90. Trochę zlamiłem teraz, ale to się pewnie wytnie. Ale niestety nie gram jak Izak, więc... Rip my ranga, czyli gold.
Gold 1. Nie, B.
Czy... A to jest... Golden to jest cebula 1. <laughs> Kosa, ja nie mogę.
Dziękuję.
A przecież to jest przedłużony czas. Biorę to. Wziąłem awkę.
Co? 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 Nie, moja jabłka, moja jabłka.
A, wiesz co? Niech ktoś pójdzie na B ze mną, bo ja jestem sam na B. To jest taka odpowiedź. Masz problem. Ty patrzę B. Magda Gessler. No nie, nie mam się tak gdzie ukryć. Ktoś na pewno zajdzie na CT.
Co? No ty kur...
Pip.
No, sorry, no ten taki nick ma. Moja wina.
Tak.
Napiszę do 2-1, a mnie się nie porwali, to będzie 2-1.
Widziałem go, widziałem go. No najne, no zabrał mi fraga. Może ktoś będzie shortem uciekał.
Nie, się dwa razy.
Dobra. Nie, nie, dobrze, trochę bunny hop. Ten. Przepraszam za dźwięki w tle. Po prostu wyłączę ten telefon. Do jasnej. Dobrze, już jestem. Nic się nie stało. Nic nie słyszeliście. Akurat w złym momencie musiałem się... Wiesz, co jest najgorsze? Ja zawsze w złym momencie muszę się odchylić, znaczy zrobić, żeby po prostu iść gdzieś. Ale co? To jest taka reakcja. Co?
Idź się zabić, zabiję cię.